E, Witajcie w moim konkursie. E, tak więc tak, e, najpierw omówimy konkurs, na czym on polega. Otóż e, konkurs polega na tym, żeby uporządkować e, od najstarszych do najnowszych części G T A. Czyli na przykład G T A tam jakie tam i na końcu jakie jest, ale wszystkie części, jakie istnieją G T A. I dopasować do nich bohaterów, mm, czyli główny bohater jaki jest, jeden tylko. Ym, no i do nich y, dopasować y, ludzi, którzy podkładają pod nich głos. I konkurs na tyle polega. Ym, nagrody są ciekawe. Otóż ym, ten, kto wygra, ten, kto jak najszybciej wyśle mi ym, w komentarzu pod tym filmikiem, y, jak najszybciej poda y, te wszystkie części i dopasowanie do nich, no to wtedy wygra ym, grę Prince of Persia, Piaski Czasu. Ym, a pozostałe osoby, które zgłaszają się do konkursu, czyli e, dwie ostatnie osoby na drugim i trzecim miejscu, które też po tej osobie napiszą, e, dostaną klucze do gier e, działające, no, kody seryjne. E, tak, tak więc zapraszam do udziału w konkursie i em, tyle. No chyba tak. No i od razu mówię, że to jest konkurs z okazji czterech tysięcy czterystu wyświetleń na moim kanale. Dobra, no i tak więc to było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia.